Cześć, ten odcinek będzie ekscytujący, będzie przepyszny, będzie chaotyczny, ale będzie w nim mnóstwo uśmiechu. A to za sprawą wyjątkowego gościa. Podróżniczka, artystka i przede wszystkim kobieta, która niesamowicie odnajduje się w świecie kulinariów. Martyna Chomacka!
Dzień dobry.
Wulkan dobrej energii i my wam dzisiaj to pokażemy. Każda z nas ma 4 rundy po 5 minut. Zaraz będziemy tutaj losować jokera, a tutaj jest zadanie.
O kurczę, a ja mówiłam, że będą wypieki, tak?
O kurczę.
Gofry. Czyli gofry z kukurydzą i dużo zestu, bo jak ogólnie wiadomo, zest to życie.
Ale patrz, chyba na słodko sugerują, bo są maliny.
Temat odcinka nad morzem.
Nad morzem!
<laughs> Nad morzem!
Martyna Chomacka, kreatorka smaku, podróżniczka i autorka książek, prowadząca program kulinarny. Kinga Paruzel, autorka przepisów i twórczyni kulinarna, wieloletnia ambasadorka kuchni Lidla. Zasady Switch. Kucharze gotują na zmianę po 5 minut. Współpracują, ale nie mogą się komunikować. Kucharz, który wygra challenge, otrzyma jokera. Za każde złamanie zasad grozi im kara. Zaczynamy Switch!
Dobra, to teraz...
To zaczyna, tak? Jakby...
Losujecie jokera. Macie pod blatem przygotowane naleśniki. Musicie je przewrócić na patelni, ale z zamkniętymi oczami. Komu się to uda, dostaje jokera.
Czyli, no dobra, no to...
No dobra. Ej, czekaj, bo może myśmy powinny najpierw te naleśniki tam włożyć.
A, no tak, faktycznie. <laughs>
<laughs> Już się zaczyna. Ale nie, nie.
3, 2, 1, start.
Ja wygrałam rzut patelnią.
No, super.
Kinga wygrywa jokera.
Nie da się ukryć.
Ej, ja już wiedziałam, że będę płakać na tym odcinku.
Nie da się ukryć. Jak ty to zrobiłeś? No, to widać, że profesjonalistki.
Kinia, możesz sobie zobaczyć tego jokera, ale nie pokazuj Martynie.
Nie patrzę.
Musicie wiedzieć, że to jest turbo zdolna dziewczyna. Ona robi takie przepisy z takimi twistami i uwielbiam ją oglądać. I sama jestem ciekawa, co nam wyjdzie z tego duetu.
Czas start.
Jadę. Dobra. Musztarda miodowa, kocham. To na pewno się przyda. Hop. Jajka, zrobimy ciasto do no, kalmary, do dorsz, dobra. Będzie fish&chips.
Super temat. Bardzo się też cieszę z tego tematu, bo jest turbo też kreatywny.
Nie, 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 nie. Dobra, lecimy tutaj. Olej, frytki, ale żeby Kingi nie wprowadzić w błąd, jej zostawię gofry, a ja przejdę do frytek.
Jakby dłuższe. Jak wezmę pikle, to Kinga będzie wiedziała, że robimy sos tatarski. Miso doskonale, ocet, świetnie. Tutaj zrobię sobie dział sos tatarski. Tutaj dam drugi dział. Organizacja, to wszystko. Zawsze najdłużej zajmuje krojenie rzeczy. Do garnka od razu olej. <laughs> Śmietnik, śmietnik. <laughs> Elegancko. I teraz tak, nie wiem, jakie wy wolicie frytki. Ja lubię raczej takie cienkie, ale przy cienkich jest jeszcze więcej zabawy. Jezu, jak mi się ręce telepią. Za grube? Nie. Jak myślicie? Okej? Będą okej. Ile czasu minęło? Minuta 47. Minęła? Została! Cholera! Jak pokazać Kindze, żeby smażyła je dwukrotnie? Ile mam czasu? 30 parę sekund, to chociaż wyciągnę majonez, żeby pamiętać. Jest majonez? Panie majonez. Cholera. To nie to. Nie. Czy ja jestem ślepa? <laughs> Kurde, gdzie to jest? Dobra. No to lecimy dalej. Miska. Już!
O, frytki, olej, dobra, zostawimy to Martynie. Ja się zabieram za ciasto do gofru,
Nie mam pojęcia, czy Kinga skuma, o co mi chodziło z tym, żeby... Znaczy myślę, że zobaczy ziemniaki, to będzie wiedziała, że robimy frytki, ale jestem ciekawa, czy wrzuci już frytki na pierwsze smażenie. Zobaczymy. Zostawiłam Kindze robienie gofrów, takiego klasyczka nadmorskiego. Kinga jest super w rzeczach mącznych, robi obłędne gofry, więc wiem, że będą pyszne.
ale ja je zrobię inaczej. Ja zrobię ciasto gofrowe z kukurydzą.
Świetnie, właśnie mówiłam przez 2 minuty do kamery i oczywiście nie włączyłam nagrywania.
Część kukurydzy pójdzie na kolbę kukurydzy w palonym maśle. Palone masło zrobimy, ale mamy masło?
Mamy pokrojone w tej chwili frytki i mam nadzieję, że Kinga skuma, żeby je wcześniej wrzucić i żeby zrobić podwójne smażenie. Bo bym chciała je wyciągnąć w trakcie później, wystudzić i później wrzucić jeszcze raz, żeby były ekstremalnie chrupiące.
Mamy masło, mamy masło. Dobra. Mleko, gofry, mleko, jajko, masło, masło, masło. Nie mamy masła? Szkoda czasu. Zrobimy z mąką migdałową. Nie, z orzechami, dobra. Oliwa, oliwa. Aj, dobra, nie ma czasu. Szybki przepis na gofry. Jajko, z czego białko ubijamy. Żółtko, szklanka mleka, kukurydzę wykorzystuję i zaraz mąkę wykorzystam. Dzięki kukurydzy, która będzie w masie, gofry będą słodsze, ale też będą bardziej zwarte i chrupiące, bo kukurydza zawiera skrobię kukurydzianą, więc to jest też super dodatek. Martyna będzie zaskoczona. Białko ubijam na sztywno.
Dobra. Żeby gofry nie przywierały, dodajemy oliwę bądź wspomniane roztopione masło. Szczypta soli.
No, a ja się już zdążyłam wyciapać. Jestem cała tutaj już widać w plamach. Ja nie wiem, kilka minut w kuchni i wygląda to tak, jak wygląda. Kosmos.
Blender. Wiedziałam. Potrzeba matką wynalazków, powiedział góral, wiążąc. Jeju, ten czas jest taki strasznie ponaglający. To tak i mieszamy. Dobra. Teraz dodaję szklankę mąki. I znowu blenduję całość. Dobra. Będę musiała to ręcznie zrobić. Proszek do pieczenia, proszek do pieczenia. O, jest cukier waniliowy. Aleluja. Szybko zmiksujemy. Łyżeczka proszku do pieczenia.
Dzień dobry. <laughs> Dobra, na czym jesteśmy? To pewnie ma być do gofrów ciasto? Orzechy. Kinga, co ty z tym chciałaś zrobić? Orzechy tu, ale położyła tu.
Ja lubię słodkie, Martyna lubi słone, więc myślę, że tutaj się uzupełnimy. A na końcu na pewno <laughs> powstanie jeszcze coś zupełnie innego.
Ja dowiem się, jaki jest status frytkowy. Status frytkowy. Muszę je wrzucić na pierwsze smażenie, żeby zdążyć wrzucić je później na drugie. Dobra, lecimy. Dobra, ścierka. Ja muszę mieć ścierkę. Sobie tu to wsadzę, będę wiedziała. Dobra, to. <laughs> Pokroję sobie pikle, zacznę robić sos. Muszę też zaraz jeszcze, ile minęło czasu? 1,5 minuty. Kiedy to minęło? Ja pitole.
Słuchajcie, ja nie sądziłam, że 5 minut mija w tak ekspresowym tempie. I jeszcze jak szukamy tych składników i elementów wyposażenia.
Szybko to przesiekam i postaram się zrobić równie szybko <laughs> jak Kinga ciasto do dorsza. Dobra, hop. Hop. Nie mam majonezu, więc zrobimy bardziej fit tatarski. Będzie na jogurcie z kyże, który tu jest. Dobra, ile czasu? 2,5. Czy zdążę zrobić? Na pewno nie zdążę zrobić jeszcze ciasta. A to trochę komplikuje nam sprawę. Świetnie, zaczęłam robić dorsza w fish&chips, ale fish&chips się robi z piwem. Dobra, czy mamy coś gazowanego? Mamy wodę gazowaną. To zrobimy z wodą gazowaną. Nigdy nie robiłam. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No to takie bardziej będzie ciasto naleśnikowe. Trudno, trudno, mąka tortowa. Proszek do pieczenia. Proszek do pieczenia. Proszek, kurde. Jest dobra. Nigdy go nie widać, kurde, nigdy go nie widać. To się musi zacząć wiązać. Olej. Olej, papryka, papryka ostra, słodka, mielona.
Za gęsty sos, za gęsty. Ej, jak to już? Troszkę wody, troszkę wody, troszkę wody, <laughs> idę, troszkę.
O, musimy zrobić tak. Tu widzę, że powstaje.
Kinga, masz karę za bałagan i za przeciąganie w poprzedniej rundzie. Musisz przygotować dodatkowy deser.
Dobrze. Dobra, sprawdźmy frytki. Super.
Słuchajcie, ciężko jest się mijać z Kingą i nie móc się komunikować, kiedy widzisz, ile rzeczy jest niezrobionych. Ja zostawiłam te fryty, one się tam smażą. No i nie mogłam powiedzieć Kindze, weź, wyciągnij je, żeby one się mogły wystudzić. Mam nadzieję, że to zrobi, że będą podwójnie smażone. Ale to 5 minut to jest jakieś barbarzyńskie, to tak leci ten czas.
Wyciągam rybę, żeby już przygotowywać rybę. Na ręcznik papierowy, na ręcznik papierowy. Odkroimy mniejsze, szybciej się usmażą. Aha, przygotować deser. Miska, mąka, jajka, do panierki, mascarpone, frytki. Frytki jeszcze, jeszcze frytek. Znaczy, co tu Martyna poznosiła? To co to będzie? Co to będzie? Ale to jest, będzie, ja wiem! To jest panierka do ryby. Kto jest zarąbiste? To jest super pomysł. Ja dodatkowo robię tak. Śmietana, mascarpone. Mascarpone, mascarpone, jesteś tu. Mascarpone, to wszystko miksujemy. Zaraz dodam do tego sok z cytryny. Frytki jeszcze nie są złociste. Zaraz napiszę Martynie, że mam je ubić. Wykorzystam jokera. Gdzie mam moje karteczki do pisania? Martyna, mikser, ubijanie. Sok z cytryny.
Martyna, mikser, ubijanie, sok. Sok z... Czyt? Czym jest czyt? Wiem, że frytki mi się fajczą, więc ja je szybko wyciągam, żeby troszkę udało się im ostudzić. Kto wymyślił w ogóle to 5 minut? To w ogóle... Czy wy kiedyś sobie mierzyliście czas w kuchni, jak leci 5 minut? Dobra, dobra. Mikser ubijaj. Mikser ten ubijaj. Tak mam robić? Mikser, ubijanie, sok, czyt? Czym jest czyt?
Jej, teraz to jest zdecydowanie pomieszanie z poplątaniem. Musimy próbować i ważne, że spróbowałam od Martyny ciasta naleśnikowego, bo myślę, że będzie chciała dorsza właśnie zanurzać w cieście naleśnikowym i smażyć, a ja mam plan zrobić właśnie gofry z taką bitą śmietaną z mascarpone. Wykorzystam do tego właśnie jeszcze... Co wykorzystam? Owoce sezonowe, a dodatkowo dzięki temu zrobię kolejny deser, który mam w karze.
To ubijaj! To śmietana? Śmietana.
To 3 minuty. Tu się paliła patelnia. Czemu? Nie wiem. Suwlaki, caciki. Gdzie jest czosnek? Albo jakikolwiek czosnek. Nie wiemy. Dobra, jak to smakuje? Leć tu! Ja to miałam ubijać jednocześnie, nie? Jakbym mogła, to bym zębami zrobiła ciasto na gofry, ale... Czy ja dałam tutaj proszek do pieczenia? Gdzie jest proszek do pieczenia? <laughs> Nie no, serio? Czemu ja tego nie robię w robocie? Może o to jej chodziło. Chomacka. On. Gdzie jest przycisk on? Ja pitole. <laughs> Nie to. Dobra. Pieprz i olej. Olej, olej, tylko olej, szybko, ja to zrobię.
Ej, nie, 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 nie. To sprzątamy, to sprzątamy, sprzątamy, bo nie ma już czasu. Już musimy smażyć.
To był idealny przykład pracy nieproduktywnej. <laughs> Ja pitole.
Tu się miało rozgrzewać. Skyr połączymy z ogórkiem kiszonym. Koperek. To będzie taki, wiecie, cacyki. Tu mamy koperek. O Jezus, wszystko jest brudne. Tak się nie da. Gofrownica to tu. Próbujemy. Dobra. Olej do ryby.
Ale zostanie mi ostatnie 5 minut na smażenie dorsza. Kinga musi nastawić gofry, one się muszą zrobić. Ja wtedy wrzucę szybko dorsza. Nie mam pojęcia, czy to ciasto jest ok i nie pamiętam, czy dałam proszek do pieczenia, a teraz go nie mogę znaleźć.
Dalej. Siekamy koperek. Dużo kopru tu. Czarny pieprz. Ryba. Ile mamy? Teraz ja piątkę. Jeszcze mamy piątkę. Dobra, to jeszcze ryba poczeka, żeby była świeżutka. To może przygotujemy jeszcze jakąś sałatkę. O, to już stop, żeby nie przebić. Sok z cytryny, dużo soku z cytryny, żeby było kwaśno. Zest z cytryny. Martynka, specjalnie dla ciebie w deserze też się pojawi. Ostatnie wymieszanie. I lecimy. Stop. Bo się masło zrobi. Szybki deserek. Owoce sezonowe, śmietanka, te sprawy. O, weźmiemy sobie ciasteczka owsiane. Moja kara zrobiona. No co wy? No co? To jest niemożliwe. Ha, ha.
<laughs> I niech się dzieje, tak? Dobra. Mało olej. To jest woda? Czy to jest olej? To jest olej, nie? Powiedzcie mi, że to olej, to jest olej. Mało, a co na to chcę smażyć? Nie wiem, ale ja tu będę smażyć dorsza, bo jesteśmy zupełnie po czasie. Nie ma czasu na nic.
Że jest czas na wszystko, nie ma czasu na nic. A nie, kukurydzę zużyłam, to jest super. Ale jeszcze chciałam zrobić kukurydzę taką z takim chimichurri z koperkiem. Wystarczy ją trochę podsmażyć. Zobaczymy, będę miała jeszcze 5 minut, więc może damy radę.
Wystudziły się. Czas na kolejne smażenie. O, dobra. Co zrobiła Kinga? Kochana dziewczyna, na nią to można liczyć. To będzie na kolejne smażenie. Ja ich muszę pilnować, bo one się mogą łatwo spalić. Pilnujcie swojego oleju w życiu. Przyprawy. Konsystencja niby spoko. Wiecie co, może w sumie nawet lepiej by było, jak odcedzę te frytki, to po prostu wtedy szybko w to wsadzić dorsza. Kinga go wyciągnie.
Mam nadzieję, że Martyna zorientuje się, że gofry są w gofrownicy.
Kinga, o tu się robi gofer. Dobrze, dobrze, Kinga, dobrze, mamy to, kurde, zdążymy. Koperek. Dawała musztardę? Nie dawała. Frytki mi się palą i to tak fest mi się palą. Mówiłam, kontrolujcie swój tłuszcz na patelni i w garnku, a sama tego nie robię. Teraz szybko to doprawić solą. Koperek dała, nie dała musztardy, musztarda mi spadła. Ja pitole. Tu jest, nie, nie spadła. Szybko doprawić jeszcze solą i pieprzem oraz mąką rybę, więc mąka idzie tu. Gdzie jest mąka? Pieprz gruboziarnisty, trudno będzie gruboziarnisty. Czosnek granulowany, ile ja ciebie szukałam? Lubię używać czosnku granulowanego do rzeczy smażonych, bo świeży czosnek może się łatwo spalić. Jak się mają gofry?
Została ci ostatnia minuta.
Ostatnia minuta. Jak to, jak to? Hop, hop, hop. To jest moje ostatnie wejście. To ja szybko wrzucę Kindze to ciasto. Zobaczymy, jak się będzie smażył dorsz. Ciasto powinno przywierać do ryby, ale nie powinno być zbyt gęste, bo nie chcemy z kolei zrobić takiej kluski. Zobaczmy z tym jednym, jak to się będzie miało. I jeszcze tutaj kawałek. <laughs> Nie! Nie zabierajcie mnie stąd. Nie mam pojęcia, jak ta panierka, czy to się będzie trzymało. Dobra, zostawiam na razie. Pa! Baw się dobrze.
Gofry! Moje gofry! Żyją! Pięknie, dojdzie. Dojdzie sobie rybeczka tutaj z boku. Jesteśmy dwie, to szybko dwie, rzucamy. Raz, dwa, trzy. Dobra. Wycieramy, smażymy, wykładamy. I ciasto jeszcze szybko, może da radę zrobić jednego. Mamy 5 minut. Ta ryba będzie na potem, gofry.
Kinga już robi, tam już dochodził gofer i on jeszcze potrzebuje chwili, jeszcze nie miał Jezus. Jeszcze nie miał rumianych kolorów, więc nie wyciągałam go, ale wszystko idzie chyba w dobrą stronę.
Pięknie pachną kukurydzą. Dobra, z bitą śmietaną, mnóstwem owoców. Pięknie to wygląda. Okej. A sprawdzimy, co się stanie z kukurydzą, jak ją trochę podsmażymy.
Słuchajcie, to jest walka o przetrwanie, a nie gotowanie.
Dobra. Ryba dojdzie, ryba dojdzie. Dosłownie chwileczka dla tej ryby. Talerze, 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 talerze. Frytki, cacyki, kukurydza. Piękna. Kopereczek na ten. Świeża sól. Piękna, błyszcząca, chrupiąca kukurydza. Kukurydza lubi niebieski kolor. Proszę, kawałki cytryny. To już się zajmę sprzątaniem, drodzy Państwo. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować nasz kanał dla takich przepisów, takich gości, takiej energii, takiego bałaganu. Ciekawe, co Martyna na to.
Najgorzej jest sobie teraz tutaj chodzić po tym pokoju i nie móc już nic zrobić. Czekasz tylko, wachluję się ścierką. <laughs> Nie mogę pomóc, nie mogę zobaczyć, jak tam idzie Kindze, nie mogę jej wesprzeć. Najgorsze to jest, no.
Aha, jeszcze gofra mam, patrzcie, jeszcze gofra tu mam, ale te gofry z kukurydzą to będzie coś fantastycznego. Ja wam mówię, że to będzie nowe oblicze nadmorskiej gastronomii.
Została ci ostatnia minuta.
To jeszcze trochę stuninguję kwaśną śmietaną. Nie jest cudownie. Aha, jeszcze posortujemy brzoskwinie. Jak sezonowo, to sezonowo. Martyna! Jedzenie! Jeszcze usmażyłam kukurydzę, wyobraź sobie.
Prawda? Ty to jesteś kobieta. No po prostu kobieta idealna, no.
Dałyśmy radę!
Taka jestem bystra, nie zauważyłam, że mamy ten robot i...
A ja ci napisałam mikser, mikser, nie blender, mikser.
No, ja wzięłam mikser.
Musimy to spróbować wszystkie te nasze czary z mleka.
Dobra, róbmy. Jestem w szoku, że ta ryba wyszła, że my tu mamy tą rybę. To jest ciasto piwne bez piwa. <laughs>
Idealny dorsz, naprawdę.
Ona naprawdę pięknie listkuje.
I wiesz co? Ten czas był na plus tutaj.
Mm.
A frytki też już fajne. Przepyszne.
Od czego jest ten sos jest żółty?
A mu dawałaś musztardę?
No, musztarda. Ej, ale ładne te gofry.
Ładne, z kukurydzą w środku, wiesz? Ja chciałam tej słodyczy.
Bardzo ładne, takie słoneczne.
No.
Piękne.
Mnóstwo owoców.
Tak, najlepiej.
Pyszne.
To jest smak morza. To jest smak wakacji. No pyszne.
Zapraszamy częściej. No i
Mm.
To było przepiękne, przekochane, prześmieszne, <laughs> mega dziwne, ale to też trochę nas właśnie do korzeni tak jakby wprowadziło we wspomnienia, to tempo w kuchni, to gotowanie.
Tak.
A ja mam nadzieję, że spotkamy się wkrótce znowu i przemiło mi, że mogę tutaj być. Dziękuję za zaproszenie.
Tak. Tylko oglądajcie ten kanał, żeby być na bieżąco. Dzwoneczek wam będzie o tym przypominał. Dzięki. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Cześć!